Popatrz na dzikiego jelenia, który żyje w lesie z dala od ludzi. On nie zna garnków, nie zna kuchni, nie zna ognia, nie zastanawia się nad tym, co powinien zjeść, nie analizuje wartości odżywczych, nie przelicza kalorii. On po prostu je to, co daje mu ziemia. Korzenie, mech, zioła, liście, owoce. Wszystko surowe, świeże, pachnące życiem. Jego ciało wie, czego potrzebuje. Instynkt prowadzi go precyzyjnie. Je wtedy, gdy jest głodny, przestaje, gdy czuje sytość. Nie potrzebuje poradników ani dietetyków, a mimo to, albo właśnie dlatego, jest silny, czujny, pełen energii. Tymczasem my, ludzie, przetwarzamy, gotujemy, smażymy, zabijamy to, co pierwotne. Jemy martwe jedzenie i oczekujemy życia. A przecież to niemożliwe. Enzymy, które są nośnikiem życia, giną w wysokiej temperaturze. A to właśnie enzymy są tym, czym naprawdę się odżywiamy. Jeśli nie ma enzymów, nie ma życia. Tylko w świeżych warzywach i owocach jest prawdziwa moc. To one niosą ze sobą coś, czego nie da się odtworzyć sztucznie. Światło, informacje, rytm natury. Człowiek zapomniał, że jest częścią tego świata. Oddzielił się od ziemi, od powietrza, od własnego ciała. Zaczął ufać liczbom, a nie własnemu instynktowi. A przecież nasze ciało nadal pamięta. Wystarczy mu zaufać. Wystarczy przestać kombinować i wrócić do prostoty. Do korzenia. Do jabłka zerwanego prosto z drzewa. Do liścia, który jeszcze oddycha. Do wody, która płynie z głębi. Nie jesteśmy ponad naturą, jesteśmy nią. I wszystko, czego potrzebujemy, już tu jest. W surowym, żywym pokarmie, w prostocie, która nie potrzebuje opakowania ani etykiety.